Melania Trump wypuściła swojego memecoina zaraz po tym, jak Donald Trump wypuścił swojego. I już po ośmiu godzinach ten memecoin zanotował trzynaście tysięcy procent wzrostu. Pytanie, czy urośnie dalej? Największe giełdy już zaczęły informować o listingach tego memecoina. H T X, BitGet, Gate kropka i o. Ale są również poważne ostrzeżenia. Żona Donalda Trumpa ma zaledwie trzy miliony obserwujących na Xie, gdy sam Donald Trump ma prawie sto milionów. Zatem proporcja trzy do stu. Innymi słowy, potencjalnie trzydzieści razy mniejszy market cap powinien być na tokenie Melania w stosunku do tokena Trumpa. A na chwilę obecną, po tych ośmiu godzinach, market cap Melania wynosi ponad jeden i cztery dziesiąte miliarda dolarów, gdy market cap Trumpa w tym samym czasie wynosił już cztery miliardy dolarów. Pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne, a to jest kanał Julian Crypto. Melania ma również zupełnie inną tokenomię niż sam token Trumpa. Przeważająca różnica to jest, jeżeli chodzi o unlock. Unlocki w tokenie Trumpa rozpoczynały się po trzech miesiącach. Unlocki w tokenie Melanii rozpoczynają się już po trzydziestu dniach, także po trzydziestu dniach już może być pierwsza zrzutka, a konkretnie trzy procent całkowitej podaży może być zrzucone na rynek po trzydziestu dniach, czego w przypadku tokena Donalda Trumpa moglibyśmy powiedzieć dopiero po pierwszych trzech miesiącach. Więc to jest to ryzyko czasowe, tutaj wszystko się będzie dużo szybciej działo. Zresztą rynek już się przyzwyczaił, zobaczył, że Donald Trump wypuścił swojego memecoina, dużo ludzi na tym zarobiło, teraz czas na Melanię. Więc traderzy, spekulanci już dużo szybciej reagują na ten news. Być może giełdy także dużo szybciej będą reagować. Mówimy tutaj o Binance i o Coinbase, ponieważ na Melania wolumen z ostatnich dwudziestu czterech godzin to jest prawie dwa miliardy dolarów na chwilę obecną. A to jest ważne, ponieważ giełdy tym się sugerują, czy będą listować dany token. I zobaczcie teraz tokeny na giełdzie Binance, gdzie wolumeny tutaj są znacznie, znacznie niższe, oczywiście na pojedynczych parach, ale i tak wolumeny na Melanii już przekraczają wolumeny większości tokenów, które są na Binance. No może nie większości, ale wielu tokenów. I dlatego właśnie Binance może chcieć listować ten token, jak również giełda Coinbase. Zobaczcie, giełda Coinbase i Binance obudziły się po jednym dniu, w zasadzie po dwóch dniach od informacji o listingu tokena Trump. Teraz giełda Binance i Coinbase mogą obudzić się znacznie szybciej. Tutaj nie będzie obaw związanych z tym, że jej konto mogło zostać zhakowane. Druga sprawa, to zwróćcie uwagę na te zielone obszary. Zielone obszary to są momenty, kiedy budzi się Europa, czyli między szóstą a dwunastą. I tutaj również zaznaczyłem między szóstą a dwunastą ten przedział czasowy. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ wczoraj ten token został zlistowany, kiedy w Polsce, w Europie była godzina dwudziesta druga. W Stanach wtedy godzina była dopiero szesnasta. Więc oni wtedy byli w stanie to spokojnie kupować, ładować, jak to się mówi, torby. Ale teraz między godziną szóstą a dwunastą Stany Zjednoczone będą spać.
Nie będą sprzedawać żadnych tych tokenów, ponieważ prawdopodobnie większość rynku wtedy będzie spać. Natomiast Europa w tym samym czasie może kupować. Zobaczcie, jak to wyglądało w przypadku tokena Trumpa. Oczywiście wzrosty pojawiły się już na samym początku, kiedy pojawił się ten token, ale sama Europa jeszcze była w stanie to podbić. Również następnego dnia, na następny dzień także token Trumpa, zobaczcie, jak został podbity właśnie między godziną szóstą a godziną dwunastą w Europie. To był moment, kiedy Stany Zjednoczone spały i to był też moment, kiedy można było najwięcej na tym zyskać. Czy tak będzie i tym razem? Ja Wam tego nie sugeruję, że tak musi być, ale tak może być. Tym bardziej, że Bitcoin może się różnie zachowywać. Tutaj się wszystko może zdarzyć, tym bardziej jeżeli Binance i Coinbase zdecydują się na listingi. Oczywiście wczoraj opublikowaliśmy informację o godzinie trzynastej dwadzieścia osiem, gdy Bitcoin kosztował sto pięć tysięcy dolarów. O tym, że jest lokalnie większa presja sprzedażowa na B T C. Zobaczcie, o tę ścianę sprzedażową chodziło. Więc gratuluję wszystkim użytkownikom MaxData App, którzy z tego skorzystaliście, ponieważ właśnie teraz Bitcoin kosztuje znacznie mniej, sto dwa tysiące dolarów. No i co jest istotne, kiedy Bitcoin spada, to wszystkie alty również tracą. Nadal widzimy tę presję sprzedażową na Max Order Booku na Bitcoinie. Tym bardziej, że rynek już teraz może się szykować pod inaugurację Trumpa. Innymi słowy, prawdopodobnie też pod niższe wydatki, na przykład na zbrojenia, ponieważ Trump mówi o tym, że będzie kończył z tym całym konfliktem, który obecnie się dzieje, że będzie chciał zapobiec trzeciej wojnie światowej. Więc moja spekulacja jest taka, czy przypadkiem to nie jest moment dobry do zbierania profitów, paradoksalnie, ponieważ wszyscy właśnie teraz uważają, że rezerwa Stanów Zjednoczonych Bitcoina wystrzeli B T C to the moon. Pytanie jednak, czy to już nie zostało rozegrane. I pytanie, czy oczywiście Trump podpisze Executive Order w najbliższych dniach dotyczący rezerwy, czy nie, bo jeżeli nie, to potencjalnie może być niewielka korekta tych wcześniejszych wzrostów. Niewielka, mówię korekta, tym bardziej, że jesteśmy stosunkowo wysoko, jeżeli chodzi o N U P L. Ale oczywiście pamiętajcie, to trzeba analizować na żywo i ja Wam tutaj nie sugeruję, co teraz może się zdarzyć, ale Was uczulam. W dniu wczorajszym informowałem Was także o tym, że będę zamykać większość swoich pozycji na Trumpie w momencie, gdy wolumen dojdzie do wcześniejszych poziomów wolumenu. I tak też się stało. Na poziomach około siedemdziesięciu dwóch dolarów zamykałem, miałem przyjemność zamykać większość pozycji na Trumpie. Czy to jest dobry długoterminowo wynik? Nie jestem w stanie tego powiedzieć, krótkoterminowo na pewno tak. Kapitał razy sześć. Dla Was też wczoraj odpaliłem live streama po to, żeby Was o tym poinformować i gdy tak się stało, to też był dobry czas na zbieranie lokalnych profitów. A takimi analizami i informacjami dzielimy się dodatkowo na kanałach telegramowych MaxData.app, na kanale trzecim gdzie poza samymi informacjami dajemy również insighty, typu na przykład przez następne sześć godzin Stany Zjednoczone będą spać, czyli nie sprzedawać, a Europa będzie się budzić, będzie kupować. Dopiero po godzinie dwunastej obstawiam osłabienie emocji i korektę. Więc takie informacje dajemy dodatkowo dla Was na kanale trzecim MaxData App, po to, żebyście mogli jeszcze skuteczniej analizować rynek i nie musieli oglądać wszystkich moich materiałów, a mimo wszystko mieli dostęp, natychmiastowy dostęp do najważniejszych informacji. Więc wracając do tokena Melania, czy Waszym zdaniem może on powtórzyć wynik tokena Trumpa? Moim zdaniem jest duża szansa, że pojawią się jeszcze fajne wzrosty w dniu dzisiejszym. Będziemy to obserwować. Napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza opinia, co robicie na dzień dzisiejszy. Gratuluję wszystkim, którzy zyskali w ciągu ostatnich dni. Było was naprawdę sporo. Ja wam życzę udanego dnia. Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami.